W wyniku podniesienia się średniej temperatury powietrza na Ziemi topnieją lodowce, zmniejsza się ich powierzchnia na biegunach, zarówno w Arktyce, jak i na Antarktydzie. Topnienie jest znacznie szybsze niż dawniej. Obecnie jest to ponad siedem razy szybciej niż w latach dziewięćdziesiątych dwudziestego wieku. Na biegunie południowym natomiast tworzą się jeziora, które według prognozy naukowców miały pojawić się dopiero za kilka dekad. W tym miejscu warto zaznaczyć dość istotny fakt, o którym wiele osób nie wie. Antarktyda, w przeciwieństwie do Arktyki, nie jest w całości zbudowana z lodu. Pod pokrywą lodową znajduje się stały ląd, taki jak na innych kontynentach. Niestety lodowce Antarktydy tracą na grubości. O ile te położone we wschodniej części kontynentu leżą na lodzie położonym nad poziomem morza, o tyle zachodnia Antarktyda ma się nieco inaczej. Lodowce są tam osadzone na ziemi pod poziomem morza, przez co kiedy podmywa je cieplejsza woda, masy lodów wpadają wprost do oceanu. To znacznie przyspiesza proces ich topnienia, który w konsekwencji przyczynia się do podniesienia się poziomu mórz. Obecnie możemy spodziewać się tylko pogorszenia sytuacji. dziewiątego lutego dwa tysiące dwudziestego roku padł rekord temperatury na Antarktydzie, wynoszący niemalże dwadzieścia jeden stopni Celsjusza. Zdaniem naukowców stopienie się zachodniej części pokrywy lodowej tego kontynentu może skutkować podniesieniem się poziomu mórz aż o pięć metrów. Poza przechowywaniem ogromnych ilości wody, lodowce spełniają też inne zadania. Odbijają bardzo wiele promieniowania słonecznego, mniej więcej osiemdziesiąt do dziewięćdziesięciu procent, dzięki czemu znaczna część energii słonecznej, która zostając na Ziemi wpłynęłaby na globalne ocieplenie, kierowana jest z powrotem w kosmos. Jednak kiedy lód się topi, te osiemdziesiąt do dziewięćdziesiąt procent energii zostaje pochłonięte przez powstałą, nagrzewającą się wodę. Należy jednak zwrócić uwagę na to, że poziom mórz nie podnosi się tylko ze względu na ilość wody dostarczaną przez topniejący lód, ale też z powodu zmian w jej objętości, która największa jest wtedy, gdy woda osiąga temperaturę około czterech stopni Celsjusza. Topnienie pokrywy śnieżnej, na przykład w Grenlandii, przyczynia się też do zmiany składu wody znajdującej się w oceanach. Woda słodka unosi się na wodzie słonej, przez co zaburzając cyrkulację wody wpływa na prądy morskie. Jednak lodowce na biegunach nie są jedynymi, które ulegają topnieniu. Znikają także lodowce górskie, na przykład na Kilimandżaro, gdzie możliwe, że po dwa tysiące sześćdziesiątym roku nie będzie już śladu po lodzie. Ubywa ich w Himalajach, gdzie powstają nowe jeziora lodowcowe. Topiąc się, bryły lodu uwalniają ogromne ilości wody, narażając mieszkańców okolicznych terenów na powodzie. Przykładem może być również amerykański Park Narodowy Glacier, położony przy granicy z Kanadą, gdzie jeszcze sto lat temu znajdowało się sto pięćdziesiąt lodowców. W dwa tysiące piątym roku liczba ta wynosiła tylko dwadzieścia siedem, natomiast przewiduje się, że za dziesięć lat kompletnie ich zabraknie. Proces topnienia lodowców od lat osiemdziesiątych stale przyspiesza. W ten sposób na przykład w Himalajach lodu może zabraknąć już w dwa tysiące trzydziestym piątym roku. Zagrożone są też rzeki wypływające z lodowców górskich, których po stopieniu się lodu może zabraknąć. Tym samym mogą występować problemy z dostępnością wody. Z drugiej strony rosnący poziom wód w oceanach zmusza mieszkańców państw wyspiarskich, na przykład Wysp Marshalla, do opracowywania planów ewakuacji, sztucznego tworzenia lądu, czy też przystosowywania się do wyższego poziomu mórz. Według prognoz mamy co najmniej wiek do momentu, kiedy stopi się cała pokrywa lodowa Antarktyki. Jednak skutki podnoszenia się poziomu mórz odczujemy dużo wcześniej. I to właśnie dlatego ten temat jest tak ważny. Tymczasem udostępniajcie, lajkujcie i do zobaczenia już za dwa tygodnie w Klimacie Zmian.